Gajdowie, część piętnasta. Rozwój, jak współpracować z łaską. Strona osiemdziesiąta siódma. Start. Praca z uczuciami bezpośrednia. Gdy uczucie się pojawia, właściwa, gdy uczucie słabnie lub całkiem zanika. Bezpośrednia praca z uczuciami. Praca bezpośrednia polega na zatrzymaniu się w chwili, gdy uczucie jest jeszcze bardzo silne. Zachęcamy do tego, by wejść w postawę, którą nazwaliśmy aktywnym milczeniem. Pierwszym krokiem do tego jest nie działać, a drugim nie mówić. Oba te kroki są równie ważne. Nie musimy nikogo przekonywać, że mnóstwo nieszczęść spotyka ludzi, dlatego właśnie, że działają na uczuciu. Jeśli toczymy wojnę i widzimy, że zbliża się do nas potężny nieprzyjaciel, a my nie jesteśmy przygotowani do stoczenia bitwy, nie postąpimy rozsądnie, wybiegając mu naprzeciw. W takiej sytuacji mądrym posunięciem okaże się wycofanie do lasu. Bitwa wprawdzie nie zostanie wygrana, jednak w dalszym ciągu mamy szansę na wygranie wojny. Dlatego punktem wyjścia do pracy z uczuciami jest wyrobienie sobie odruchu zatrzymania. Dzieje się coś, co wywołuje w nas potężne emocje. Drugą ważną cechą właściwej reakcji na intensywne uczucia jest zamilknięcie. W ten sposób mamy szansę zobaczyć więcej i głębiej. Warto się wyzbywać odruchowej potrzeby wypowiadania się. Niektórzy pod wpływem silnych uczuć mają ogromną potrzebę podzielenia się z innymi tym, co czują. Starają się szybko znaleźć rozwiązanie. Zachęcamy, by tego nie czynić i wytrzymać w milczeniu. Zamiast tego proponujemy zapisać sobie, co czujemy. Nazwanie uczuć, w jakim kontekście pojawiło się uczucie oraz co by się stało, gdybyśmy mu ulegli. Warto odczekać przynajmniej dzień i zobaczyć, jaka zmiana zaszła w naszej emocjonalności po tym czasie. Praca z kartką ma duże znaczenie, ponieważ pozwala nam niemal fizycznie oddzielać się od tego, co czujemy. Niech ja zapisuję, co poczuło. Wtedy uczucia zostają zamieszczone na zewnątrz nas samych, na kartce papieru. Kolejny etap pracy bezpośredniej to wypowiedzenie tego, co czujemy. Ale uwaga, nie wypowiadamy się byle jak i byle komu. Nie chodzi o to, aby pożalić się koleżance przy kawie lub koledze przy piwie. Praca wewnętrzna polega na wypowiedzeniu tego, co czujemy osobie, która jest zintegrowana emocjonalnie i zdystansowana wobec naszego problemu, która nie zawahałaby się powiedzieć nam coś trudnego, gdyby nasze dobro tego wymagało. Nie chodzi nam bowiem o zwykłe pocieszenie, lecz o zrozumienie, co się dzieje w naszym wnętrzu. Może się do tego nadawać ktoś empatyczny, komu ufamy. Powiedzenie umieszcza trudne uczucia dalej od siebie.
W rozmowie koncentrujemy się przede wszystkim na tym, co dane uczucie mówi nam na temat nas samych, a nie na temat okoliczności je wywołujących. Dopiero potem możemy sobie postawić pytanie o ewentualne działanie lub decyzję do podjęcia, zawsze w kontekście rozwoju. Czyli wezwania do miłości przez duże M nie podejmujemy działania, dopóki nie znajdziemy jasnej odpowiedzi. Praca bezpośrednia z uczuciami, aktywne milczenie. jeden. Nie działać, nie mówić, zapisać, nazwać, wypowiedzieć. pięć. Działanie. Praca bezpośrednia z uczuciami, aktywne milczenie. jeden. Nie działać, nie mówić, zapisać, nazwać, wypowiedzieć. Działanie. dwa. Praca właściwa z uczuciami. Często okazuje się, że działanie, do którego jesteśmy wezwani, nie jest związane bezpośrednio z sytuacją, która wywołała w nas silne uczucie. Pojawia się pomysł na to, aby podjąć jakieś postanowienie, wykonać jakiś ruch w życiu i to nazywamy pracą właściwą. Odbywa się ona w kontekście tego, co wywołuje w nas uczucia, a nie bezpośrednio wobec osób lub wydarzeń, na które reagujemy emocjonalnie. Ma to charakter swego rodzaju odczulania. Wystawiamy się na alergen tak długo, aż reakcja naszego układu immunologicznego przestaje być gwałtowna. Uczymy się obserwować swoje uczucia, ich pojawienie się, trwanie, ustawianie. Wanie. Ma to ogromne znaczenie, zwłaszcza w przypadku uczuć trudnych, głodu, smutku, gniewu, podenerwowania, ekscytacji. Ogromną rolę w pracy z uczuciowością będzie miała modlitwa, zwłaszcza kontemplacja, a także zwyczajne ludzkie poczucie humoru, które powinno wyrażać się w ciepłym i serdecznym traktowaniu osiołka emocjonalności. Praca właściwa z uczuciami odbywa się w kontekście tego, co wywołuje w nas uczucia, a nie bezpośrednio wobec osób lub wydarzeń, na które reaguje emocjonalnie. Związana jest z rozbijaniem ja fałszywego, polega na świadomym, kontrolowanym wychodzeniu w sytuacje wywołujące trudne uczucia. Kolejny rozdział na stronie dziewięćdziesiątej pierwszej. O, pozdro z Bogiem.